Hej, ja jestem Imperius i witam was w Gothic dwa Noc Kruka, co chyba zresztą zdążyliście zauważyć.
Ciągle to samo. Nie mówisz przecież niczego nowego.
I stoimy obok Gareta. Chyba tutaj skończyliśmy poprzedni odcinek w tym samym miejscu.
Nie mów, że to nieprawda.
Pohandlujmy.
Nawet się nie ruszałem.
Przecież wiadomo, o co
Um, lukniemy, co on nam tutaj może... Yy, biały rum kupimy.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Pokupujemy te białe rumy. Wydaje mi się, że to jest dosyć opłacalne, jeżeli chodzi o, um, o manę, bo to nam daje po dziesięć many, a to kosztuje jakieś właśnie trzydzieści złotych.
Człowiek nie wie, komu wierzyć. To żadna tajemnica. Całkowicie się z tobą zgadzam.
Wydaje mi się, że to się opłaca. Mm, ale mniejsza. Dzisiaj w tym odcinku pójdziemy do obozu bandytów, bo oczywiście w przebraniu bandytów. Ale jeszcze pierw do Samuela pójdziemy, kupimy troszeczkę szybkiego śledzia.
Hej!
Ym, co możesz mi zaoferować?
Co?
Mam.
To daj. Grog marynarza, daj mi ten, cholera, rum.
Da.
Będę chyba musiał tak <laughs> kupywać, nie ma innej opcji.
Daj.
Trzy.
Daj mi rum.
Trzymaj!
Ale się drze.
Daj mi rum.
Trzymaj!
Zamknij ryj! Nie drzyj się na mnie.
Daj mi.
Trzy.
Trzymaj!
Daj.
Trzy.
Trzymaj!
Daj.
Trzymaj!
Trzymaj!
Daj.
Trzymaj! Ehm, po grog. Chcę coś, chcę czegoś mocniejszego. Szybki śledź!
Daj trochę.
Srogi.
Szybki śledź nam daje to, że szybciej biegamy. Zaraz wam to zademonstruję, chociaż już to chyba widzieliście.
Daj.
Okej, trochę kasy chyba wydaliśmy u tego Samuela. Chyba trochę przesadziłem. No, mniejsza z tym. Udamy się teraz do magów wody, jeszcze im powiemy, że zdobyliśmy pancerz. Może już założymy ten pancerz magów, maga ognia. Jakoś hmm, bardziej mi się podoba niż ten pirata. Ten pirata to jest w ogóle jakiś, nie wiem, piracka zbroja, ale nie ma, nie wiem, na przykład ciężka zbroja pirata, lekka, nie ma chyba takiego czegoś. Eee, gdzie jest ten szybki śledź, cholera? Hmm, szybki śledź, okej, zademonstruję wam. I patrzcie, jak teraz zasuwamy. To wygląda to tak, że nie wiem, jakby biegamy sprintem. O, tak wam powiem. Biegamy sprintem w tym momencie. Szybko, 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 szybko.
<laughs> Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Yy, tego, teleportniemy się do tych magów, bo tutaj w poprzednim odcinku uaktywniliśmy teleport obok, przed kanionem tutaj, no. I to nas yy, przeniesie tam do magów ognia, na te wykopaliska. Do magów ognia powiedziałem, do magów wody, przepraszam. Okej, wskoczymy do wody!
To jest jakieś oczko wodne. Nie, no, oczka wodne są małe. <laughs> Chciałem powiedzieć niezbyt duże, no kurde, no. I jest teleport. Fuck yeah, Nefarius. Nefa... Nie, kto to? To ty byłeś od tych teleportów, nie? Udało mi się uaktywnić.
Uruchomiłem kolejny kamień teleportacyjny. Daj mi następny kamień ogniskujący.
Oczywiście, proszę. Czy to było trudne?
I tak, i nie. Przydałoby mi się małe wsparcie.
Mogę dać ci trochę złota. To ci pomoże?
Jasne, chociaż wolałbym...
Na pewno nie zaszkodzi.
Niech zobaczę. Masz tu trochę złotych monet. O, zanim zapomnę, Saturas chciałby się z tobą. Powinieneś udać się do
Satura, z czego on ode mnie chce? Co on myśli, że ja mam czas? Ja tutaj ważne rzeczy robię, pracuję. Czego chcesz, Saturas?
Dobrze, że jesteś. Mamy nowe informacje, które chcemy ci przekazać.
Wal.
Zamieniam się w słuch.
Zaginione miasto nosiło nazwę Jarkendar. Miało pięciu władców, którzy wspólnie nim rządzili.
Mhm.
Każdy z władców miał posiadłość, w której mieszkał i gdzie trzymał swoje dobra. Wydaje się konieczne, abyś w czasie poszukiwań reliktów tej zaginionej cywilizacji starał się również odnaleźć ich domostwa.
Ja widzę, że wy tutaj się dużo dowiedzieliście, kiedy mnie nie było. Gdzie powinienem ich szukać?
Gdzie powinienem ich szukać?
Riordian prowadził badania nad układem budynków Jarkendaru. Powie ci, gdzie są te posiadłości.
Oj, to jest dosyć długa misja i niezbyt fajna.
A jeśli żadna z tych posiadłości już nie istnieje?
Jeśli nie uda ci się znaleźć tych domów, to znaczy, że najprawdopodobniej zostały zniszczone w czasie upadku miasta.
No co ty?
Ale jeśli wciąż istnieją, to mogą okazać się bezcenne dla naszych badań.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. To do Riordiana.
Niech cię
Jezu, to imię <laughs> Riordian, Jezu, masakrycznie trudne. Riordian. Kto ciebie tak nazwał? Czy rodzice cię kochali?
Hej!
Riordianie? Eee, przysyła mnie Saturas.
Przysyła mnie Saturas. Mam poszukać pięciu posiadłości w Jarkendarze.
Potrzebowałem dużo czasu, aby ustalić położenie posiadłości na podstawie zapisków budowniczych, ale teraz mogę ci je dokładnie opisać.
No to dawaj. Szybko.
Gdzie mogę znaleźć te pięć budowli?
Dom uczonych to wielka biblioteka.
Tak.
Musi być gdzieś daleko na północy.
Wiem gdzie.
Dom wojowników to forteca otoczona przez skały. Leży na wschodzie.
Wiem.
Domy kapłanów i strażników umarłych znajdowały się blisko siebie. Powinieneś je znaleźć na południowym zachodzie.
Wiem gdzie.
Uzdrowiciele mieli swój dom leczniczy na południowym wschodzie.
Też wiem.
Jeśli te budowle wciąż stoją, rozpoznasz, są umieszczone na podwyższeniu.
Tak.
Strome schody prowadzą do
Okej, dzięki. E, ja wiem, gdzie one, gdzie te wszystkie budowle się znajdują. Nie wiem, czy wam, czy uda mi się to teraz zademonstrować.
Na tej mapie nie, nie uda się. Ale jakby co, wiem gdzie to jest. Ale na razie udamy się w stronę bagien i przedostaniemy się do bandytów. To jest y, na razie lepszą opcją niż jakieś domy budowniczych. Domami możemy się zająć, nie wiem, no, kiedy indziej. Najpierw wolę iść y, do tych bandytów. Okej. Potwory. Pewnie gdzieś tutaj spotkamy je. Co? Jaszczur gdzie? Stop! Stop, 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 nie widzę cię. Halo. Dobra. Jeden krwiopisa? Gdzie ten cholerny jaszczur? Ja słyszę gdzieś jaszczura, no. Czekajcie, ja zapiszę, bo się boję. Słyszę, ale nie widzę. Co to ma być? O, tutaj jest. W ogóle tutaj jest pełno tych grzybów. No ja to muszę zbierać, bo Konstantino będzie ze mnie dumny. Już nie chodzi o to, żeby on był ze mnie dumny, ja chcę kasę po prostu z tego. U. Nice shot.
Niczego tu nie znajdę.
Okej, jeszcze mamy misję, zdaje się. Yy, szpiegowanie bandytów mam yy, Grega. Aha, dobra, to nie to posiadłości morderca Argusa i Hanka. Yy, straż przednia magów wody. Lens. Musimy znaleźć tego Lensa, on jest tutaj niedaleko. To, on był najnowszym członkiem wodnego kręgu. Przyjęli go magowie wody, kiedy mnie nie było, żeby szpiegował bandytów. Po co ja tracę kulę ognia? Chyba ognista strzała by była lepsza, nie? Bym stracił mniej many i tak bym zabił. Okej, zbliżamy się na te bagna. Przydałoby się już, by, już żeby tutaj założyć tą zbroję. Więc ją założymy, ona jest strasznie słaba. Jezu, jak... Ci bandyci, jeżeli chodzi o uzbrojenie, to są beznadziejni, no.
Nic tu nie ma. Nie znajdę.
Okej, wypijemy... Aha, zapomniałem od... Hmm. Zapomniałem kupić eliksiry many. Ale za to kupiliśmy troszeczkę białego rumu. Ciekawe, czy Bezi może się stać tutaj pijany. Jakoś, w jakiś taki sposób. Od tego rumu, no bo rum to tak czy siak to jest alkohol. Okej. Czy ja go nie ominąłem, tego Lensa? Bo on gdzieś leżał nieżywy w krzakach, już wam tutaj zaspoileruję. No on nie żyje, tego się można było spodziewać. Chyba nie, chyba tam niżej trzeba zejść.
Te bagna są naprawdę niebezpieczne. Tutaj są, jest dużo niebezpiecznych potworów. Uuu, jakiś X. Ja go chyba wcześniej nigdy nie znalazłem. Wykopiemy, bo mamy kill-off. Skoro mamy, to czemu nie? Co tutaj możemy znaleźć?
Ach, sądzę, że coś znalazłem.
Uuu. Uuu. Nie, już nie kop. Sle- stara kamienna tabliczka tam była. Oj, nie trafiłem w krwiopijcę. Hmm. Krwiopijce tylko. Silne one nie są, ale... Jezu, co ja robię? Jezu, co ja robię? Gin! Bagienny truten. Jezu, jakie to jest wkurzające. To jest coś jak krwiopijca, tylko bagienne. Takie wkurzające. Tego się nie da trafić. Znaczy, no. <gasps> Jaki damage! <laughs> Co to było?
Nie ma czego plądrować.
No wiadomo, że nie ma czego plądrować. Wypijemy sobie miksturkę. Mi- miksturkę many jedną. Możemy zużyć, czemu nie? Gdzie jest ciało tego Lensa? Cholera. Ja te bagna będę musiał poza kamerami sobie chyba oczyścić. Może nie całe, bo wiadomo, że mi się całego nie uda. Znaczy, bo tutaj też, no, są tutaj dobre potwory typu yy, bagienny golem. Gdzie jest ten cholerny Lens, no? On gdzieś leżał w krzakach. Jezusie. O, jest Lens. Hejo. Okej, pozbieramy i teraz trzeba się udać do Saturasa. Ta, to on. Właściwie jaką on miał twarz? Widać tutaj jego twarz? Nie, bo on leży tak na brzuchu. Hm. Jakbym grał na kodach, to bym go ożywił <laughs> i, i próbował z nim pogadać. Hej, ty żyjesz, chłopie. Ciekawe, czy byłby rozmowny. Okej, i tutaj już się wchodzimy mniej więcej do obozu bandytów. Tutaj już będą bandyci. Jakbyśmy teraz nie mieli zbroi, to oni by nas zaatakowali najprawdopodobniej. No może nie pokonali, ale to już by troszeczkę byśmy zrąbali.
Cholera, znowu ktoś nowy. <laughs> Też chcesz złota, co?
No ba.
Złota?
Nie próbuj się ze mną przekomarzać. Wszyscy nowi chcą wejść do kopalni.
Do kopalni.
Nie oczekuj jednak, że będzie to łatwe.
Eee, powiedz mi więcej o kopalni.
Powiedz mi coś więcej o kopalni.
Chcesz dostać się do środka? Spróbuj zaprzyjaźnić się z Frankiem. On jest tu szefem. To on decyduje, kto wejdzie do obozu. Jak będziesz siedział na tyłku, to nie masz żadnych szans na wejście. Porozmawiaj z nim. Niech ci wyznaczy jakąś robotę.
Miałeś mi powiedzieć więcej o kopalni, do cholery.
Jak mogę się dostać do obozu?
Idź po prostu mostem. Jeśli jednak chcesz się dostać do kopalni, będziesz musiał przejść koło Franka.
Okej.
On oczekuje od nowych, że przez jakiś czas będą pracować poza
Ta. Frank. Nie za fajna osoba. Trzeba będzie ją rozwalić, bo nie chce mi się dla niej robić misję, dla tego człowieka. E, tutaj jest rdest polny. To trzeba zbierać, bo to na miksturki. Uuu, Miguel, kim jesteś, hej?
Hej!
Co tu robisz?
Co tu robisz? Szukasz czegoś?
Roślin. Szukam roślin.
Tak jak ja.
Większość tego, co tu rośnie, można wykorzystać. Wiele ziół ma właściwości lecznicze, a bagienne ziele można palić.
Wow.
Zanim umieścili mnie za barierą, pracowałem u alchemika.
Wiele tutaj bandytów, prawie wszyscy to oni są właśnie z Gothica jeden. Znaczy no wiele, no wiadomo, że nie wszyscy, ale wielu bandytów jest z Gothica jeden tutaj. Znaczy oni byli w Gothicu jeden, ci bandyci. Byli, nie wiem, w jakimś obozie. A teraz są bandytami. Za co cię zamknęli za barierą? Co masz mi powiedział, jak się tutaj dostałeś? Jak się tu dostałeś może?
Jak się tu dostałeś?
Myślę, że tą samą drogą co ty, z piratami przez morze. Ta dolina jest niedostępna z wyspy. Można się do niej dostać tylko morzem.
Dokładnie.
<laughs> Tak, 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 Bezi! Czego go kłamiesz? Powiedz, że teleportnąłeś się tutaj przez magiczny portal. Na pewno to by nie było podejrzane. Ani nic takiego. E, zapiszemy i tutaj jest gościu, przez którego będziemy musieli przejść.
Widzi i słyszy się to i owo.
Najprawdopodobniej będziemy musieli go pokonać. Franco.
Hej, czego szukasz? Chcesz wejść do obozu?
Zgadza się.
Tak, jestem.
Nie interesuje mnie coś ty za jeden.
Widzi i słyszy się to i owo.
Jestem Franco, przywódca tego obozu. Jeżeli wykażesz się poza obozem, zabiorę cię do środka.
Sam tak mówiłem.
Ta, ta.
Strażnik bramy Ramon powie ci, kiedy w obozie będą potrzebni nowi ludzie. Porozmawiaj z nim.
Musi po prostu więcej ćwiczyć.
E, jeszcze poczekamy chwilę. Zaraz go rozwalimy, ale na razie tutaj przyjdziemy.
Ciągle to samo.
Ważna wiadomość, przeczytajmy.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Yy, dostawa. Co to za dostawa tak właściwie? Zabrałem ten list bandytom za farmy Sekoba.
Tego jest więcej, wierz mi.
Fernando? On handluje z bandytami.
Dużo by mnie to kosztowało.
Ehm. Gdzie jest ta wiadomość? O, jest.
W końcu to była jego decyzja.
Yy,
Przecież
Tego jest więcej, wierz mi.
Za, ta wiadomość? A wali to. Tam w tej wiadomości pisze, że mamy nie brać za dużo rzeczy z tych skrzyń, tylko te, które będą nam potrzebne.
W końcu to była jego decyzja.
A tutaj, hmm, jak dla mnie wszystkie są potrzebne, więc pozwolę sobie to wszystko pozabierać. Tak, posprzedajemy sobie te łuki i, ku-, i bełty. Y, łuki, Jezu, strzały i bełty. Co ja gadam? Pada deszcz, ja bym się przespał do rana. O, pięknie, już nie pada. Eee, I co zrobimy teraz? Spróbujemy się dostać do obozu bandytów.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Miejmy nadzieję, jeszcze pójdziemy pogadać z tym strażnikiem przy bramie, ale będziemy tak czy siak musieli chyba z tym Frankiem walczyć.
Ciągle to samo. Tego jest więcej.
Bo nie chce mi się dla niego robić misji.
Hej, kim jesteś?
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Nie mogę sobie wyobrazić, żeby ktoś taki jak ty miał pozwolenie na wejście.
Franco mnie przysłał. Chcę wiedzieć, czy nie potrzeba nowych robotników.
Nie można na tym
Tak, w zasadzie potrzeba. Wczoraj jeden gość strzelił w kalendarz. Ten idiota zdenerwował Estebana.
Ta.
Kto to jest Esteban?
Estebana?
To szef obozowiska. On decyduje, komu pozwolić na wejście do kopalni.
Nie można na tym
Powiedz Frankowi, że Torus prosi o nowego robotnika, jasne?
Tak. Torus?
Co on wie o
Ten Torus? Torus to e, pewien człowiek z Gothica jeden. On jest teraz w każdej części Gothica. E, w czwórce nie wiem, czy jest, bo nie grałem.
Wcześniej czy później musiało się to skończyć.
Ale w Gothicu dwa zwykłym go nie ma, ale w Nocy Kruka jest, w jedynce był i w trójce jest i w trójce Zmierzch Bogów też jest.
Tego jest więcej, wiesz?
Dosyć popularna postać.
Torus? Ten Torus?
Tak, ten Torus.
Nie musisz mi tego mówić.
Człowiek, który prosi o nowych robotników.
<laughs> O, masakra.
Człowiek, który decyduje, czy ktoś nowy może przejść z bagien do obozu.
Trzymam się od tego z daleka.
Nie chcesz mi chyba powiedzieć, że znasz go z wcześniejszych czasów.
Tak.
No cóż, tak.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Rozumiem. Każdy zna Torusa. Niemniej jednak to ci wcale nie pomoże. I nie zamierzam przekazywać żadnych wiadomości.
Tego jest więcej, wiesz?
Tak, mam to w dupie. Jestem tym nowym.
Jestem tym nowym.
Wcześniej czy później musiało się to skończyć.
Nie próbuj sobie ze mnie żartować.
Okej. Franco.
Trzymam się od tego z daleka.
Potrzebują nowych ludzi i masz mnie tam wpuścić, no. Masz mi dać jakieś pozwolenie.
To żadna tajemnica.
Hej!
Tego jest więcej, wiesz?
Torus potrzebuje nowego człowieka.
Dobrze, zajmę się tym.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Chwila, a co ze mną?
Nic jeszcze nie zrobiłeś.
Co on wie o swój
Sporo już osiągnąłem, ale ty nic o tym nie wiesz.
Dobra, dać
Dokładnie bez i.
To była jego decyzja.
ci szansę? Proszę bardzo.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Zabieraj dupsko do Logana. Ostatnio dokuczają mu bagienne węże.
Tego jest więcej, wierz mi.
Pomóż mu się ich pozbyć, a wtedy dostaniesz się do obozu.
Niech wasz jakiś cholerny Logan sam się zajmie tymi cholernymi wężami błotnymi.
Trzymam się od tego z daleka. Tego jest więcej, wierz mi.
Jak zaraz dostaniesz bryłą lodu i ci skopie dupala i zaczniesz inaczej śpiewać, chłopcze.
Musi po prostu więcej ćwiczyć.
Hej!
Nie mów, że to nieprawda.
Puszczaj mnie.
Wpuść mnie. Natychmiast.
Musi po prostu więcej ćwiczyć.
A co się stanie, jeśli odmówisz?
Kopniesz w kalendarz.
Widzi i słyszy się to i owo.
Bardzo tego pożałujesz.
Nikt nie chce wiedzieć.
Próbujesz mi grozić? Myślę, że pora cię czegoś
Ja tylko
Tak jakby mnie to
nauczyć.
ostrzegam.
cokolwiek obchodziło.
Ej no! Ej, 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 to, to cheater! Ej, Bezi, gdzie ty biegniesz? Ty już nie żyjesz. Bezi, ty już nie żyjesz. Ej, Bezi, ale stój! Stój, Bezi, czekaj, ty już nie żyjesz. Bezi, ty już umarłeś, nie biegnij. A dobra. Co za cheater! Że go zamroziłem. Oj, teraz dostanie po dupie. Nie będę dwa razy powtarzał, ten gościu ma przerąbane. I co?
Wreszcie coś się dzieje.
I co teraz?
Zabieraj się z tą swoją magią.
Przykro mi, Franco.
No proszę, jednak można. Powinien był wiedzieć lepiej.
Uuu, amulet Franka, całkiem niezły, tylko my mamy taki troszeczkę lepszy.
Żadna tajemnica.
I co, Franco, trzeba było zaczynać z magiem. Znaczy, ja yy, nie jestem magiem. <laughs> Nie, przesłyszeliście się. Jestem bandytą, tak jak i wy. Dobra.
Hej, co tu się stało?
Nie wiem.
Pobiłem Franka.
Zabiłem.
No i co? To teraz ty musisz zadbać, by te lenie odwalały swoją robotę.
Bez zabiłem Franka.
Hej, nie zamierzam marnować tu czasu.
Widzi i słyszy się to i owo.
Chcę wejść do obozu.
Nie teraz. Pokonałeś Franka, czyli jesteś nowym przywódcą, no to rób swoje.
Wła, władza, władza, władza.
Skoro jestem przywódcą, to mogę wybrać następną osobę, która wejdzie do obozu.
E.
No to mówię, że następny mam być ja.
Widzi i słyszy się to i owo.
Bezi dobrze kombinuje.
<laughs> To nie takie proste. Nie potrzebujemy nikogo nowego, więc nikt nie wejdzie do środka.
Trzymam się od tego z daleka.
Torus może wysłać nowego przywódcę myśliwych, zwalniając tym samym w obozie miejsce dla mnie.
<laughs> Nie poddajesz się, co?
Nie musisz mi tego mówić.
Dobra, pakuj do obozu swoje cztery litery.
No ba.
Torus się tym zajmie i przyśle nowego przywódcę. No to na co czekasz?
Widzi i słyszy się to i owo. Trzymam się od
Nie zapomnij zabrać Oskarda.
Oskarda tam pisał kilofa. Ten gościu jest dziwny. I to bardzo dziwny. Oto jesteśmy w obozie bandytów. To nie było takie trudne. Wystarczy zamrozić gościa i mu skopać tyłek. No to co? Oj.
A, kogo my tu mamy?
Bezimienny, witam. <gasps>
Patrzcie, patrzcie, to ty. Mam dla ciebie trochę dobrych i złych wieści.
Och, fuck. Gościu nas rozpoznał z, ze zdjęcia. Właśnie ci wszyscy bandyci nas szukają. A my jesteśmy w ich obozie. Dobrze jesteśmy, nie? E, najpierw chcę usłyszeć...
Tą złą, żeby mieć potem pocieszenie tą dobrą. Wal.
Chcę najpierw usłyszeć złą wiadomość.
Kruk cię szuka, jego strażnicy też. W zasadzie wszyscy bandyci.
No to to wiem.
Jeśli się na nich natkniesz, zabiją cię.
Wielu już próbowało.
Twoja sprawność w walce dorównuje przebiegłości. Zakładając jeden z naszych pancerzy i przychodząc do obozu...
Widzisz, jakim ja, jaki ja mądry?
Zachowałeś się jak owca wstępująca między wilki. Stąpasz po grząskim gruncie, panie ryzykancie.
No. Jaka jest dobra wiadomość?
A jaka jest dobra wiadomość?
Nie wiem dlaczego, ale z pewnością masz tu teraz wpływowych wrogów. Cieszę się, że to ja cię rozpoznałem, a nie ktoś inny. Jestem człowiekiem pełnym zrozumienia, który potrafi żyć w społeczności.
Tak, tak, tak.
Ile chcesz?
Och nie! Nigdy bym nie pomyślał, żeby cię szantażować. Skąd?
Tak.
Ile?
Nie tak dawno temu ktoś próbował zabić Estebana, jednak zginął z rąk strażników. Idź do Estebana i porozmawiaj z nim. Potem utniemy sobie pogawędkę.
Okej. To w końcu ile chcesz? Bo nie zrozumiałem. Hello. Um, okej. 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 Jest do Estebana, tak? Fisk!
Hej!
Nikt nie chce wiedzieć.
Jeśli szukasz uczciwego kupca, to właśnie go znalazłeś.
Mnie i tak nikt nie pyta.
Moja chata stoi zaraz za domem Estebana, więc jak będziesz czegoś potrzebować, to wpadnij.
Musi po prostu więcej ćwiczyć.
Wpadnę. Fisk to też jest człowiek z Gothica jeden i też chyba handlował, z tego co pamiętam, chociaż dawno nie grałem w Gothica jeden.
Chwila! Pokaż mi swoje towary.
Gdyby to zależało od nas, sprawy potoczyłyby się inaczej.
Yy, więc wam dokładnie nie powiem. Sługa burzy, co to kurde jest?
Nic się nie zmieni.
O, masz eliksirki many. O, człowieku, już cię lubię.
To się nigdy nie zmieni.
Eee...
Mnie i tak nikt nie pyta.
Rzepa. Hmm. No nic, ale możemy posprzedawać kilka rzeczy.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Masz strzały, masz bełty, masz ciężki orko-, orkowy topór, masz dobry miecz.
Naprawdę sądzisz?
Nie, nie chcę tego, masz kiepski miecz.
On myśli, że to takie łatwe.
Kilofa ci nie oddam. To jest w sumie chyba wszystko.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Dobra, jeszcze kiedyś do ciebie przyjdę.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Tutaj jest Esteban, nie? Ta, ma dwóch ochroniarzy, którzy też mają zbroję strażników z Gothica jeden.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Esteban, hejo.
Ciągle to samo.
Więc to ty jesteś tym gościem, który wywalczył sobie wejście do obozu.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Ta.
Wieści szybko się rozchodzą.
Franco był twardy.
Dużo by mnie to kosztowało.
Nikt nie śmiał mu się przeciwstawić. Nikt poza tobą.
Mnie nie musisz o to pytać.
Dobry jestem, nie?
Mówię to tylko po to, żebyśmy się dobrze zrozumieli.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Jeśli spróbujesz tego samego ze mną, zabiję cię.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Pewnie spróbuję, ale na pewno nie teraz. Potrzebuję lepszego pancerza, chcę wejść do kopalni.
Nie mów, że to nieprawda.
Chcę wejść do kopalni.
Mnie i tak nikt nie pyta.
Oczywiście, że tak. Rozmawiasz z właściwą osobą.
W końcu to była jego decyzja.
Każdy, kto pracuje w kopalni, dostanie ładny udział w złocie.
Nie ze mną numer.
A ja odpowiadam za czerwone kamienie, bez których Torus nikogo nie przepuści.
W końcu to była jego decyzja.
E, to daj mi jeden z tych kamieni.
Daj mi jeden z tych czerwonych kamieni.
Pewnie, ale nie za darmo. Zwykle domagam się pewnego udziału w wykopanym złocie. Jak tam twoja sprawność w kopaniu? Nie wyglądasz na eksperta w tej dziedzinie.
Zajebiście. Ja zdziwiły się.
Gdybym dał ci czerwony kamień, to na pewno nie dlatego, że jesteś wykwalifikowanym kopaczem. Nie. Mam dla ciebie inne zadanie.
No, słucham.
Tak?
Jeden z bandytów próbował mnie usunąć. Jednak to on został usunięty przez moich strażników.
Pewnie chciał zająć twoje miejsce, co?
To był dureń. Skretyniały oprych. Szczerze wątpię, że sam wpadł na ten pomysł. Nie, wykonywał czyjeś zlecenie.
A ja mam się dowiedzieć, kto za tym stoi.
Nieważne, kto wysłał zabójcę, zapłaci za to. Znajdź go, a ja wpuszczę cię do kopalni.
Właśnie dlatego przysłał mnie tu Senian.
Senian? On też dla mnie pracuje. Kazałem mu mieć oczy szeroko otwarte.
Ta, to jest bardzo fajna misja, powiem wam. Trzeba się dowiedzieć, kto jest zabójcą.
Nie musisz mi tego mówić.
Znaczy, kto zlecił y, zadanie. Od czego mam zacząć może, co?
Od czego mam zacząć?
Wszyscy w obozie wiedzą o tym incydencie. Tak więc nie musisz tego trzymać w tajemnicy. Spróbuj się dowiedzieć, kto jest po mojej stronie, a kto nie. Porozmawiaj ze Snafem, ten gruby kucharzyna zawsze dużo wie.
Dobra, musimy jeszcze tutaj zrobić dwie rzeczy mniej więcej, zanim skończę ten odcinek. Znaczy pogadać z dwoma ludźmi. Pierwszym, pierwszą osobą będzie Torus, który stoi tu. Zapiszę pierw. Torus.
Znasz zasadę. Bez czerwonego kamienia nikt nie wejdzie do kopalni.
Torus to ja.
Zapomnij o kopalni. Muszę się dostać do kruka.
Pewnie, ale zasady dotyczą wszystkich, nawet ciebie. Idź z powrotem. Jeśli spróbujesz wejść na górę bez pozwolenia, strażnicy cię zabiją. Takie są zasady. Jak ci się coś nie podoba, to idź porozmawiać z Estebanem. On jest odpowiedzialny za obóz.
Ale Torus!
Był w sztok pijany.
Gdzie ty poszedłeś? Po pierwsze, po drugie nie pamiętasz mnie. Spróbuj, spróbujemy wejść. Zabijecie mnie?
Stój! Bez czerwonego kamienia nie...
Okej. Czyli mnie nie wpuszczą. Torus, nie chcesz ze mną pogadać?
Hej, ty!
To naprawdę, że, że nie pamiętasz mnie ze starego obozu, no?
Nie pamiętasz mnie? Ze starego obozu?
Jesteś jednym z więźniów? A może byłeś jednym z moich strażników? Co z tego? Wydaje ci się, że teraz jesteśmy sojusznikami? Nie, nie wydaje mi się.
No dobra.
Może to ty obaliłeś barierę.
Tak, to ja.
Może to ty zabiłeś moich kumpli. No i co z tego?
Możliwe.
Te dni już minęły.
Gówno.
Chcesz wejść? To zdobądź czerwony kamień i nie...
Okej. Nie no, więcej opcji na razie nie będziemy gadać, bo chciałbym skończyć ten odcinek, ale zanim skończę, chcę jeszcze pogadać z jedną osobą, z którą mamy związaną, no nie wiem, czy może związaną misję, nie wiem, czy można tak to powiedzieć.
Ale osoba, osoba, o której już słyszeliśmy wiele, wiele razy. I oto ona, Lucia. Piękna Lucia. Która teraz służy chyba jako jakaś dziwka bandytów. Hej. Ona pracowała w czerwonej latarni, to chyba można wi- no, chyba widać. Nie, Lucia? Hejo. E, czy ty przypadkiem jesteś z Khorinis?
Hej, czy ty przypadkiem nie jesteś z Khorinis?
Nie przypominaj mi o tym miejscu. Miałam tam straszne życie.
Jak to?
Gdy przypływały nowe statki ze skazanymi, miasto tętniło życiem. Ale pozostali... <laughs> Nie dziękuję. Może to dlatego, że jesteśmy na wyspie. No cóż, tamte czasy to już przeszłość. Zerwałam już z Elvrichem.
Dlaczego?
Bo to tchórz. Gdy bandyci mnie porwali, nic nie zrobił.
Coward. Ej, co zamierzasz teraz zrobić?
I co zamierzasz teraz robić?
A, zobaczymy. Na razie dobrze mi tu razem ze Snafem, Fiskiem i innymi.
A c-
Rozmawiałeś już z Torusem? Oj, nosie, ale kawał chłopa. <laughs> Przepraszam. A wracając do swojego pytania. <clears throat> Nie mam określonego celu. Biorę, co daje mi los.
Pewnie ruchałabyś Torusa, co? Je, no dobra, mniejsza z tym. <laughs> Mm, chciałem jeszcze powiedzieć kilka głupich rzeczy, ale e, to ja kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak tak, to zalajkujcie ten filmik. Dostaliśmy się do obozu bandytów. W następnym odcinku e, spróbujemy się dowiedzieć, kto stoi za zabójstwem Estebana. I trzeba będzie pogadać, o co z nim Snaf. On podobno wie wszystko, co się tutaj dzieje. Trzymajcie się i do zobaczenia już wkrótce.